Czasem mówię modelowi: usiądź naturalnie. I on wtedy siada tak, że obiektyw sam się odkręca, klisza pęka, umiera światło, umiera scena. A wraz z tym wszystkim umieram ja. Mhm. Mhm, okej. Tak jest okej? Jaka masakra. Kolego, błagam. Jarek, wyluzuj. On po prostu się boi. Super, jest okej. Bo portret nie jest tylko zdjęciem. Jest relacją. Nie no, serio? Nie, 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 nie wiem, co to jest, ale to, to, to nie jest naturalne.